Dzień dobry, dzień dobry w moim nowym odcinku. Mamy właśnie nowe wydarzenie Honey Drop w kosmosie. A wy właśnie teraz, jak lubicie Stumble Guysa, to zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, a w komentarzu napiszcie Stumble Guys, tak. Stumble Guys po prostu nazwę tej gry. E, no. No i mamy właśnie pudełko, ale słabo, niestety mamy skina, którym, którego już testowaliśmy, ale mamy jeszcze tutaj jedno pudełeczko, więc może być tutaj coś. No, nowe odłamki. Uuu, i sto pięćdziesiąt żetonów zdolności, wow. One się przydadzą. Dobra, dobra, darmowe koło. Właśnie takie koło, su-, ko-, super koło szczęścia. Szczęścia. Dobra, dobra, legenda prawie była. Mamy pięć klejnotów. I mamy nowego skina, którego dzisiaj przetestujemy. Właśnie, no, dowiecie się gdzie. Dowiecie się potem, gdzie jego przetestujemy właśnie. Mamy właśnie jeszcze jedno pudełko. No i żetony dwieście pięćdziesiąt, wow. Super. I jeszcze jedno sobie otworzymy. Mamy, mamy już następne właśnie pudełko, pudełko, pudełko. No i tylko jedna rzecz, słabo. No i dopiero jutro możemy mieć następne. Ale właśnie to nie wszystko, bo mamy jeszcze darmowe właśnie koło szczęścia. Nie, jak to tam ktoś nazywa, no. Mamy pięć klejnotów. Ale właśnie jeszcze mamy właśnie animację zaczepki taką. I sobie ją wyposażymy zaraz. Ale właśnie śmieszna ona jest, więc sobie ją wyposażymy zamiast właśnie tej właśnie naklejki. A w ogóle, y, brakuje nam dwieście pięćdziesiąt żetonów do właśnie, y, ulepszenia emotki piłki na maksymalny poziom. Ale właśnie teraz, y, pogramy sobie w jedną rankingówkę i przetestujemy właśnie tego groźnego skina. Ale ten skin w ogóle był rok temu na Halloween i mam jego na jakimś koncie, ale nie wiem na jakim. Na tym nie miałem jego i mam jego za darmo w sumie. Mogłem ją, jego nie kupować ostatnio i bym miałem jego i tak za darmo dzisiaj. Dzisiaj, no nie dzisiaj, bo nagrywam ten odcinek wcześniej, a dodaję później, nie? Wiadomo.
Ale mamy Rush Hour, a ja no lubię, lubię Rush Hour bardzo. No i myślę, że wygram, jeśli nikt mnie tutaj jakoś nie spanczuje dziwnie. Albo ja kogoś nie spanczuje i ktoś mnie nie spanczuje. No właśnie, no. Ale on mnie już nie może spanczować. Dlatego, że ja jego <laughs> spanczowałem. Ej, co? Dałem. Dałem właśnie spację, nie? I, i podwójną. No i nie udało się. Po prostu nie... Nagle jakby y, ta spacja nie działała. Nie wiem, nie wiem, o co chodzi. No tak, naprawdę nie działała. Dobra, dobra. To teraz lecimy sobie z super kołem szczęścia. No i nie jest szczęśliwy, mam pięć klejnotów. A następne właśnie koła będę mógł dopiero właśnie odblokować, jak właśnie wygram gierkę. Właśnie ten Block Dash Teams. Trzy rundy z jakimiś bambikami pewnie. Oby nie. No ale pewnie to są bambiki, które albo się popisują i sejwują za każdy blok, bo umieją przez to, że właśnie zrobili w ten sposób twórcy, że każdy powinien, każdy po, powinien umieć sejwować po prostu. To jest takie łatwe teraz. Po prostu, no, no ja, ja, każdy by mógł się nauczyć, a wcześniej no nie było to takie łatwe do nauczenia. No, było trzeba grać w Stumble Guys ileś tam godzin dopiero, żeby, no to umieć wszystkie te ruchy. Więc to nie takie łatwe było. Dobra, wy się dziwicie, dlaczego ja nie skrócam, dlaczego ja teraz nie tnę tego odcinka na pół, żeby po prostu nie było takich momentów właśnie grania. No ale właśnie ja nie chcę, żeby wy myśleliście, że ja oszukuję i właśnie nie gram w to, a potem nagle, na, nagle włączam jeszcze raz tą grę, tą grę, tą rundę, no i nagrywam, że dalej niby gram. No, nie chcę tak zrobić, więc właśnie tutaj sobie idziemy sprawiedliwie przez świat. Wow, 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 wow. Pup, pup. No. Ej, ale ja nawet nie poszłem w bok. Dobra, słabo.
Słabo. Ale uznajmy, że jak teraz wygram tą rankingówkę, to będę mógł kręcić już do końca kołami właśnie za darmo. Muszę ją całkowicie wygrać, tą rankingówkę. I właśnie nagram ją od początku do końca, żeby właśnie tutaj nie było, że ja kłamię, no, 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 no. Bo tak właśnie robią ci wszyscy. Ja, jak ja będę trafić na takich bambików, którzy tak przeszkadzają w ciągu gry, no to, to, to do jutra. To, to papa. Aha. No to papa jednak. Papa. No papa. No, no papa. No, no do, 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 dobranoc. To przez niego, to przez tego bambika, więc ja pozwalam sobie kręcić za darmo kołem. Ja mam już gdzieś tego bambika, który mnie przytulił i przez to przegrałem. Dosłownie wkurzyłem się tak, że hej. No więc będziemy skręcić sobie tymi kołami. A, ja, a jak chcecie właśnie odcinek następny w sobotę będzie, że właśnie z ulepszania e, emotki właśnie piłki, to dajcie dużo łapek, subskrypcję i napiszcie w komentarzu piłka. Piłka, po prostu napiszcie piłka w komentarzu i będę wiedzieć, że chcecie w sobotę odcinek z ulepszania na maksa piłki. I właśnie z odbi- jak będę odbijać w rankingówkach właśnie tych ludzi i zdobywać złoto. Więc naprawdę jak chcecie ten odcinek, to dajcie łapki w górę, subskrypcję i napiszcie w komentarzu piłka. A teraz otwieramy darmowe koła. Dobra, dobra, mamy to. Super koło szczęścia. Rzadki skin, szkoda. Właśnie wiecie, że ja rzadko nagrywam właśnie koła darmowe za właśnie reklamę, bo ja nie lubię oglądać reklam, ale dla was to robię. Wow, prawie był specjalny skin. Co by wtedy było? Wow, wow, wow. Dobra, jeszcze jedno. Muszę jedną reklamę jeszcze obejrzeć. Wy nie musicie. Ja muszę, no. No, żeby mieliście lepszy odcinek. Właśnie, no to właśnie ja to robię dla was. Te super koła otwieram szczęścia, więc dajcie suba za to. Proszę. Przed chwilą mieliśmy dziesięć klejnotów, ale zobaczymy, co teraz będzie. No i mamy legendarny? Nie, pięć klejnotów.
I jeszcze jedno. No więc mamy następne kółko i nie, pięć klejnotów. No ale za to mamy dużo klejnotów. Mamy, mamy następne kółko, znów. Znów mamy następne i legendę. Tak, mamy legendę! Wow, wow, wow. Dobra, aż przetestujemy to w następnym odcinku. dwadzieścia żetonów za to dostaliśmy i koniec kół. No ale nie, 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 koniec odcinka. Jeszcze mamy duże pudełko, właśnie krok. Więc sobie, sobie je otworzymy i mamy Ninja Raj. Raj, u, raj. Więc ja się wami, z wami właśnie żegnam. Jak chcecie mieć odcinek z piłki, ulepszania w sobotę i z rankingówek na złoto, będziemy testować właśnie na rankingówkach piłkę, plus jeszcze złoto będziemy mie-, mie-, mieli. No, no to właśnie jak chcecie taki odcinek w sobotę, to dajcie suba, łapkę w górę.